Cześć. Szukam Pawła. Dobrze trafiłam?
Tak, a o co chodzi?
Jestem jego dziewczyną.
Jakaś Elżbieta pyta, co z Dominiką. Jaka Dominika?
Za wyprowadzkę, panie idealny.
Nie jestem idealny.
A ta przeszłość ma na imię?
Nieważne.
No chyba jednak ważne, skoro tak ciebie to rozwaliło. To dlaczego kazałeś mi ściemniać?
Bo ta przeszłość wróciła.
Ej, panie idealny. Czemu kłamiemy? Masz jakieś boki?
Masz faceta?
Pewnie.
Znam go?
Mamy gościa. Dominika, podobno się znacie.
Kto to jest?
Ktoś, kto był kiedyś dla mnie bardzo ważny. Po prostu są rzeczy, o których nie chciałem, żebyś wiedziała.
Dlaczego?
Bo się ich wstydzę.
Za naszą randkę.
Za randkę, dobra.
Chodzi o Natana. Ma dziewczynę.
Wybaczysz mi?
Ja? O nie, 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 nawet nie myśl, że wejdziesz na górę.
Nie, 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 no to w końcu jest pierwsza randka, no nie śmiałbym.
Słuchaj, chyba powinieneś już spadać, co?
Ręce przy sobie.
Filip, witam serdecznie.
A, Filip! Kręć na policję.
A może to się dobrze stało?
Co? Błażej, odbiło ci?
No, wiesz, ja też chciałem być szczery, więc mówiłem, że ja nic do niej nie czuję i powiedziała mi, że jest w ciąży.
Co?
Zła karma wraca.